Czołgiem. Jak widać w terenie na Runmageddonie. Zresztą to już wszystko wiadomo z tytułu filmu. Co my tu dzisiaj biegamy? 12 km, czyli standardowy Runmageddon. <clears throat> No i zobaczymy, jak pójdzie. Przerwa była sroga, bo od końca stycznia do połowy kwietnia to trochę czasu minęło, wiele się wydarzyło, ale jakoś się podskładałem, więc powinno być dobrze. No nic, nie ma co przedłużać. Musimy zaatakować. Trochę jestem przerażony, bo nie wiem, jak skończy się znowu z tymi moimi plecami, ale jestem dobrej myśli po ostatnich biegankach. Powinno być cacy. Idziemy na trasę. Jak widać na załączonym obrazku, warunki idealne. Nie za ciepło, nie za zimno, chociaż mi osobiście było trochę za ciepło, ale kompensował to ładnie wiaterek, który gdzieś tam walił w ryjek, więc naprawdę mistrzostwo świata. Nie mogę sobie tego przypomnieć, musiałbym wrócić do wideo z zeszłego roku, ale chyba też było już dosyć ładnie, jeżeli chodzi o pogodę, bo tam był początek kwietnia, jak dobrze pamiętam, i były grane te partynice też. Także jeżeli chodzi, zestawiając rok temu i teraz tą imprezkę z waruneczkami, petarda, petarda. Trasa, zestawiając znowu rok temu Rekrut, teraz Runmageddon, wiadomo, wydłużona, no bo dłużej, pętla z workiem po tym torze typowo konnym, na zawsze w moim serduszku, ale też nie była jakaś straszna, no po prostu trzeba było to zmienić i tyle. Były oczywiście świry, którzy przebiegli ją jakoś szybciej, wolniej. Ja tam stwierdziłem, że szybki marsz to będzie idealne tempo, więc bez wygłupów. No ale na spokojnie udało się to zmielić. Było trochę więcej wody. Woda w ten długi odcinek też miałem trochę lęki, no bo jednak u mnie moczenie łydek kończy się tym, że później jakieś chore skurcze wjeżdżają i tyle, a udało się jednak tego uniknąć. Do samego końca zero problemów. Tak jak już wspominałem, trasa po płaskim, więc też nie za bardzo było gdzie się pocić. Ja, jeżeli chodzi o moje plecy, to jest wszystko ok i No, nabrałem ochoty, naprawdę, bo byłem trochę zmasakrowany, muszę się przyznać, po ostatnich... No wiem, że narzekam już 50. raz na to, ale no przegiąłem, ewidentnie przegiąłem pałę i... No ale jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze i teraz tego się trzeba trzymać, nic nie spierniczyć i będzie cacy sezon, naprawdę. Więc jeszcze wracając do trasy, Rekrut, Runmageddon teraz, to samo co rok temu, naprawdę po płaskim, przeszkody nawet praktycznie to samo, trochę więcej wody na tym Rekrucie niż, na tym Runmageddonie niż w zeszłym roku na Rekrucie, no bo jednak te odcinki były po prostu dłuższe. No to niczym Mitch Buchanan w Słonecznym Patrolu. Także już podsumowując, prosty, szybki Runmageddon to był i to nie ma co tutaj się czarować, co prawda wiadomo, że ktoś zrobił więcej, ktoś zrobił mniej, ale ogólnie no po płaskim, po prostu po płaskim i tyle. Już tak na koniec trochę co będzie się działo. Ogólnie to na bieżąco, jeżeli ktoś chce, to na Facebooku tam jakaś relacja, jak się coś ciekawego dzieje, to polecam tam. Bo tutaj nie wrzucam jakichś takich, nie wiem, akcji typu 18 km w kajaku czy coś takiego, bo tego też będzie trochę. Co jest istotne, bardzo, naprawdę bardzo chciałem jechać do Bielska Białej na Spartana i ten cały weekend, ta majóweczka, to aż się prosiło, żeby tam być i żeby to przeżyć i żeby to przebiec. Ale nie da rady, no nie da rady i trochę mnie to gniecie w serduszku, ale no na razie nie. Tak samo Formozy, czy to w Kaliszu, czy w Obornikach, nie. Może coś się doturlam gdzieś w końcu nad jakieś morze i może do Ustki się pojedzie, ale to zobaczymy. Najbliższe bieganko tak naprawdę, które jest zaplanowane, To jest finał we Wrocławiu. Do tego finału pewnie jeszcze coś tutaj się pojawi, ale ogólnie nawet na ten górski mam pewne lęki, żeby się zapisywać, bo jeżeli się zapiszę, to co będzie biegane w Czarnej Górze, to będzie to tylko i wyłącznie, jeżeli dobrze pamiętam, to hardcore, bo na ultra po ostatnich Myślenicach, no nie, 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 bo no po prostu jak już mam iść na ultra, to ja muszę mieć pewność, że to przebiegnę i że to przeżyję. Także na razie pas, może za rok. No i świecka tradycja, już na sam koniec praktycznie. Pozdrowienia dla pana w różowej czapce, ale co tam było na tej czapce, to już nie wiem. Chwilę przed startem żeśmy rozmawiali, później się okazało, że jednak w tej samej fali biegliśmy, więc daj znać, jak poszedł ten Runmageddon. No i tyle. Widzimy się niebawem.